Halo, halo moi drodzy, dzień dobry, dzień dobry, słychać mnie, widać mnie, mam nadzieję. Jeszcze zostało nam parę minut do godziny 19, wtedy zaczniemy materiał właściwy, bo dzisiaj będziemy mówić o dwóch smartfonach Huawei'a, o Huawei P9 Lite, czyli hicie zeszłorocznym i hicie prawdopodobnie tegorocznym, czyli Huawei P9 Lite 2017. Oba smartfony oczywiście mamy. Póki mamy jeszcze parę minut, to oczywiście pamiętajcie o subskrypcjach, pamiętajcie o łapkach w górę, to jest zawsze bardzo miłe i mnie oraz innych kolegów z redakcji cieszy. Bardzo złe połączenie, no jak zwykle bywa. Eluwa, eluwa. Mam nadzieję. Halo? O. Coś przerwało na chwilę, ale już działa. Miejmy nadzieję, że innych problemów technicznych nie będzie. Ktoś pytał, czy się nie pomyliliśmy, bo P9 Lite i P9 Lite. Tak, bo Huawei ma takie dosyć ciekawe nazewnictwo. To jest zeszłoroczny P9 Lite, a to jest P9 Lite również, ale z dopiskiem 2017 i bardzo często pytacie nas, czym te smartfony się różnią. Mamy 18:59, jeszcze minuta została, kilkadziesiąt sekund i wtedy właśnie zaczniemy oficjalnie, tak jakby zaczniemy mówić. W ogóle możecie dawać znać, jeżeli macie te telefony, jeżeli któryś z nich macie, jeżeli Wam się podoba, jeżeli Wam się nie podoba, co byście w nich zmienili. Ktoś pisze go, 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 ale jeszcze nie, jeszcze 18:59 widzę, nic się przed moim czujnym okiem nie uchowa. Ktoś odlicza, nie wiem. Witam, witam również. Witam każdego, witam. No i widzę, że mamy godzinę 19. Oznacza to, że JestTemat. Dzisiaj tematem jest porównanie dwóch telefonów, dwóch bardzo popularnych telefonów. Huawei P9, zeszłoroczny telefon ze średniej półki, który okazał się hitem sprzedażowym w Polsce, i Huawei P9 Lite w wersji 2017. I to jest tegoroczna wersja tego samego telefonu.
I pytanie właśnie, może przejdźmy pokrótce, czym się one różnią, bo patrząc na specyfikację, one są bardzo podobne i tak rzeczywiście jest, ale zaraz do tego przejdziemy. Na początek wygląd. Tutaj pokażę Wam te dwa telefony. Ten telefon to jest P9 z zeszłego roku i on z czego się składa. Zacznijmy od niego. Tutaj mamy taką obudowę z tyłu z tworzywa sztucznego. Tutaj mamy obudowę krawędzie wykonane z metalu. Tutaj mamy szkło, nie jest to żadne szkło Corning Gorilla Glass. To jest najzwyklejsze szkło i zasadniczo tyle. I widać, ta bryła nie jest zbyt atrakcyjna. Ta bryła to jest taki typowy prostokąt, nudny. Ten telefon nie jest ani ładny, ani brzydki, po prostu typowy smartfon. I zasadniczo tyle. Ale jeżeli popatrzymy na to, na P9 Lite 2017, no tutaj już prezentuje się znacznie ładniej. Widzicie wszystkie moje lampy, widzicie cały mój ten jak to ekwipunek. No ale tutaj ta bryła ładniej zaokrąglona. Ona jest znacznie ładniejsza, ona bardzo przypomina bardzo ładny smartfon, inny Honor 8. Z przodu mamy szkło, niestety też to nie jest Gorilla Glass, tylko zwykłe, ale z tyłu też mamy szkło i dzięki temu ten telefon prezentuje się naprawdę ładnie. Poza tym mamy, tak jak w poprzednim smartfonie, krawędzie metalowe. I ten telefon według mnie jest po prostu ładniejszy. On jest bardzo ładny. Tutaj mamy jeszcze inny kształt czytnika linii papilarnych, który lepiej pasuje do tych zaokrągleń. Ten nowszy telefon jest ładniejszy według mnie od tego starszego. Jeżeli chodzi o podzespoły, no to one są bardzo podobne. Tutaj i tutaj mamy ośmiordzeniowe procesory wyposażone w rdzenie A53, po 8 rdzeni takich. I zeszłoroczny smartfon ma procesor Kirin 650, tegoroczny ma Kirin 655. Różnica minimalna, w praktyce żadna. Ważniejsze jest to, że w starszym smartfonie, zależnie od wersji, znajdziemy 2 GB RAMu lub 3 GB RAMu, w nowszym 3 GB lub 4 GB RAMu. I to jest bardzo fajne. W Polsce niestety dostępne są wersje... W Polsce niestety dostępne są te smartfony w słabszych wersjach. Jeżeli zdecydujemy się kupić z polskiej dystrybucji starszy model, będzie miał 2 GB RAMu. Jeżeli nowszy, będzie miał 3 GB RAMu i to jest różnica naprawdę odczuwalna. Między 2 a 3 GB różnica jest już naprawdę duża. I między innymi dlatego warto wybrać nowszy model według mnie, ale pamiętajmy o tym, że w Polsce nie musimy kupować telefonów z polskiej dystrybucji, możemy je kupować z Niemiec, z innych krajów zachodnich i tam się okazuje, że ten starszy telefon może mieć też 3 GB RAMu, nie odstaje cenowo i warto też przez to rozważyć jego kupno, jeżeli macie mniej pieniędzy, ale jeżeli akurat idziecie do operatora, możecie wybrać ten model standardowy z 3 GB RAMu, ale z drugiej strony możecie też na Allegro albo na zachodnim sklepie internetowym Wybrać P9 Lite 2017 tegoroczny z 4 GB RAMu. I tutaj już w ogóle taka ilość będzie w zupełności wystarczająca, wystarczy absolutnie każdemu. No i jeżeli chodzi o pojemności, ten model, niezależnie skąd, niezależnie z jakiej dystrybucji, model zeszłoroczny ma 16 GB wbudowanej pamięci na dane, którą można rozszerzyć za pomocą kart microSD. Tutaj tej pamięci mamy 16 GB, jeżeli wybierzemy model słabszy z 3 GB RAMu i 32 GB, jeżeli kto ogląda na P9 Lite, rozbawiło mnie to. A model z 4 GB RAMu będzie miał aż 32 GB tej rozszerzalnej pamięci. I to są główne różnice, bo poza tym mamy porty micro USB do ładowania bez szybkiego ładowania, akumulatory 3000 mAh, te same aparaty albo podobne z diodami błyskowymi 13 megapikseli. I ktoś pyta, przejdźmy do sedna. Jak działa? Oba te telefony są bardzo dobre. Jeżeli ma 2 GB RAMu, model zeszłoroczny już może działać słabo, ale i model zeszłoroczny w wersji 3 GB i tegoroczny w wersji 3 czy 4 GB to są telefony absolutnie wystarczające dla każdego, mi się wydaje. Ja nie miałbym specjalnie problemu, żeby przesiąść się z flagowca, z P10 chociażby, którą nagrywam teraz tego vloga, żeby się przesiąść na których z tych modeli. Rok temu to pisałem o tym starszym telefonie. Dzisiaj bym tego nie powtórzył, bo jednak 2 GB RAMu już mało, 3 GB RAMu byłoby spoko, gdybym miał taką wersję, ale ten telefon miał coś, co mnie minimalnie odrzucało. On był brzydszy niż flagowce, no bo jednak ta plastikowa obudowa, no to nie to, to nie to, nie na to chce się patrzeć. Widać, że to jest jednak telefon za 1000 zł ze średniej półki, no ale proszę Państwa, jak patrzymy na to, jak patrzymy na model tegoroczny, no to już klasa. Naprawdę to wygląda jak Honor 8, to wygląda jak inne smartfony z wysokiej półki. Tamtego telefonu też nie wstyd wyjąć z kieszeni, ale ten już w ogóle wygląda jak typowy flagowiec. To mi się bardzo podoba, no bo przecież telefon musi wyglądać. Można udawać, że nie, można udawać, że to się nie liczy, że ważne są tylko podzespoły, ale każdy z nas po prostu lubi mieć ładne rzeczy. Jaka jest w nich przesłona obiektywu? f2.0 czy f1.8? f2.0, ale to jest absolutnie wystarczające do normalnych zastosowań. 2017 model się palcuje, ktoś mówi. Jak najbardziej, jak to szkło. Ale w czarnej wersji tej mojej przynajmniej tak bardzo mam wrażenie tego nie widać. Kolejne pytanie przejdźmy. Że w 2017 jest plastik, bo się rysuje i ślizga.
Powiem szczerze, że to może być plastik bardzo dobrej jakości, ale po tych kilku dniach, bo to jest jednak, mi się wydaje, że to jest jednak szkło, ale ktoś potwierdza się, że to jest plastik, a nie szkło, więc to jest możliwe. Najważniejsze jest, że to wygląda naprawdę ładnie. O to chodzi. Następne pytanie. Zrzuć na ziemię, jak się nie rozbije, to plastik. No. Czy warto wymienić model 2016 na 2017? I to jest zasadne pytanie, na które każdy musi sam odpowiedzieć. Mi się wydaje, że nie, przynajmniej jeżeli macie starszą wersję z 3 GB RAMu, jeżeli macie 2 GB i chcecie wymieniać, no to czy warto wymieniać na model tylko troszeczkę lepszy? Ja bym jednak radził wtedy dozbierać trochę pieniędzy i kupić na przykład Honora 8. Okej. Dobra. Widzę, że sami odpowiedzieliście, czy warto wymieniać, czy nie. I że nie warto. Ktoś mnie cały czas tutaj pyta, a czemu nie macie Huawei P10 Lite? Mamy, tutaj mamy, ale nie chcemy się wyprztykać ze wszystkich tematów. Mam nadzieję, o nim jutro pogadamy. Ktoś pytał, czy ten telefon nie będzie za duży dla dziecka. Według mnie może być, jednak tu są ekrany 5,2 cala w jednym i w drugim i może być dla dziecka takiego w wieku szkolnym problematyczne korzystanie z niego, jednak tutaj bym celował w telefony 5 cali lub mniejsze, chociażby takie Xiaomi 4a czy coś. One są jeszcze tańsze, gorsze też trzeba przyznać, no ale dziecku chyba drogi telefon nie jest potrzebny. Teraz przejrzę pytania, które tutaj koledzy mi zbierają. Czy się wyginają? No nie chcę tego jakoś sprawdzać, no mam nadzieję, że nie połamię, no. Stary się wygina się czy nie? Chyba nie za specjalnie. Nowy. Oj, coś za... Wibruje. No wygina się czy nie? No chyba się nie wygina. Czy mają USB-C? Stary nie ma, nowy też nie ma, w wielkim skrócie. Mają mikro USB standardowe i tyle, no bez szybkiego ładowania, bez żadnych magicznych sztuczek. Po co odświeżali P9 Lite, skoro P10 Lite jest na rynku? Bo P10 Lite jest telefonem dosyć drogim, kosztuje 1500 zł. A ten P9 Lite zeszłoroczny, jak debiutował, kosztował chyba 1200-1300 zł. Ten debiutuje w takiej samej cenie i P9 Lite 2017 od P10 Lite za bardzo nie odbiega, ale o tym porozmawiamy jutro.
P9 Lite 2016 ma słabe zarządzanie RAM-em i szybko ubija, a jak 2017. A więc P9 Lite, problemy w P9 Lite wynikały głównie z tego, że on miał 2 GB RAMu, czyli relatywnie mało i w zeszłym roku jeszcze to była fajna ilość, ale przez ostatnie parę miesięcy komfort korzystania z telefonów z 2 GB RAMu znacznie się obniżył. To była wina tego. I niezależnie czy jakiego mam Huawei'a, czy to jest Nova, czy P9 Lite 1, czy ten P9 Lite, czy P10 Lite, te zarządzanie pamięcią w nich jest bardzo podobne i mam wrażenie, że 3 GB RAMu w tych wszystkich telefonach jest absolutnie wystarczające i naprawdę nie ma tutaj na co narzekać. Ile wytrzyma bateria? W obu telefonach jest akumulator, bo tak się mówi, o pojemności 3000 mAh i on wystarcza swobodnie na jeden dzień standardowej pracy, może nawet minimalnie dłużej, ale załóżmy, że to jest jeden dzień. Masz tego Lite'a? Mam jednego Lite'a, mam i mam drugiego Lite'a, i mam trzeciego Lite'a, i mam G6, i Nintendo mam też, nie wiem co jeszcze mam pokazać, zeszyt mam. Co lepsze, Samsung A5 2016 czy P9 Lite? Trudno powiedzieć, bo zeszłoroczne od tegorocznych telefonów mało się różnią. Zeszłoroczny Samsung ma przede wszystkim 2 GB RAMu i ja chyba bym przez to wolał nowszego Huawei'a, bo jak już mówiłem, 2 a 3 GB RAMu to jest spora różnica. Zaraz może wróci akurat moja dziewczyna. Mam nadzieję, to na chwilę wyjdę i jeszcze wezmę tą łapiątkę do porównania, bo akurat ona ma taki telefon. Wolisz Android czy iOS? Takie niezbyt pytanie. Ja wolę Android. Co lepszy, A5 2017 czy P10 Lite? Nie miałem A5 2017. Wiem, że jest wodoodporna i to jest bardzo fajne, ale poza tym muszę jeszcze ogarnąć. O, Ilona moja napisała, że długa kolejka na poczcie, więc porównania dzisiaj nie będzie. A5 z zeszłego roku i P9 Lite. A5 ma super baterię. No, chyba tak. Jakie szkło chroni aparat w P9 Lite? Niestety nie wiem. Nie wiem, to chyba jest najzwyklejsze szkło, bo to nie jest żaden szafir. Huawei by się tym pochwalił, myślę. I to jest ta sama warstwa w tym nowszym. To jest ta sama warstwa co w tym. To nawet wy powiedzieliście, że to nie jest szkło, to jest plastik, ja wam wierzę, więc można powiedzieć, że to plastik chroni ten aparat. Chociaż to mnie tym bardziej utwierdza w tym, że to jest jednak szkło. Honor 8 czy Samsung Galaxy A5. Nieważne, co byś napisał potem, ja bym powiedział, że Honor 8, bo to według mnie najbardziej opłacalny telefon na rynku. Lubisz placki? Jak najbardziej lubię, no te 100 kilo znikąd się nie wzięło, moi kochani. Czy Huawei P10 Plus będzie u operatorów? Będzie. Ogłoszenie jakieś poszło. P10 Lite czy P9 Lite? Według mnie najbardziej opłacalny teraz jest Oj. Opłacalny jest, przepraszam, P9 Lite tegoroczny. On się jakoś specjalnie różni. Ten P10 Lite jest z kolei znowu czuć. To jest kolejna różnica. On jest lepiej wykonany od P9 Lite. No ale nie wiem, czy ta różnica jest warta tej ceny. Dobra, co tutaj jeszcze? P9 Lite 2017, czy dostał jakieś aktualizacje systemu? Jeszcze za wcześnie na to. To nowy telefon, on już jest z Nougatem, więc nie ma na co narzekać. Jako ciekawostkę dodam, że P9 Lite z zeszłego roku też Nougata dostanie. Ktoś pytał o Xiaomi, no to bez sensu, bo to nie ten temat zupełnie. Przekonaj mnie do Huawei, bo nie lubię. Nie będę przekonywał. Czy piwerko? Chciałbym jak najbardziej. Panie Dawidzie, HTC 10 czy Huawei P10? Oba telefony w skali od 1 do 10 oceniam na 10. Ha, ha, ha. Czy lubisz kiełbasy? Mało, mało, ale piwerko lubię, ktoś pytał. Macie jeszcze jakieś pytania, jakieś pytania dotyczące tego telefonu, bo widzę, że już się robi trochę random. O, który telefon ma dłuższą baterię w cyklu używanym jakieś 5 godzin? Oba powinny działać podobnie, mają takie same podzespoły, pojemność jest bardzo podobna, identyczna wręcz, 3000 mAh, ekrany są identyczne, powinny radzić sobie bardzo podobnie. Co warto kupić do zdjęć? P10 czy S7? S7 robi lepsze w nocy, P10 lepsze portretowe. Skąd bierzesz na to hajs? Pytacie o te telefony, dostaję je od producentów na testy, później je zwracam. Jeżeli pytacie o moją nadwagę i jedzenie, to niestety to sam muszę kupować. W którym lepiej działa odcisk palca? W obu działa bardzo dobrze, ale mam wrażenie, że w nowszym modelu, przez to, że jest tutaj dookoła też to szkło, no to przyjemniej to się po prostu naciska. Słyszałem, że P9 Lite jest na rynku pod czterema nazwami. Oczywiście, że tak. Huawei jak mało kto lubi bardzo mieszać w tym nazewnictwie. Tutaj sobie te nazwy spisałem, bo pisałem artykuł o tym i ten telefon się nazywa nowy Huawei P9 Lite 2017. Tak się nazywa u nas. W Niemczech między innymi się nazywa Huawei P8 Lite 2017, bo widocznie tam był popularniejszy model P8 Lite, dobrze się kojarzył, ludzie będą go wymieniać, więc znowu sięgną po P8. To jest też Honor 8 Youth Edition, czyli młody Honor 8, co jest bardzo ciekawe, a także Huawei Nova Lite. Jak widać, to jest telefon kameleon i on może w różnych nazwach, na różnych rynkach się nazywać. Nie zdziwiłbym się, gdyby za miesiąc się okazało, że będzie również iPhone'em albo Samsungiem, bo czemu nie? Cisowianka czy Buszywianka? Co kupić? Ja tutaj mam, patrzę, Dobrowiankę i Nałęczowiankę. Tutaj jeszcze... Czy Honor 8 to najlepsza propozycja do 1800 zł na około 3 lata? Szklany telefon na 3 lata może być kiepską propozycją, ale każdy telefon na 3 lata może być kiepską propozycją. Jakbym brał telefon na 3 lata, bym wiedział, że 3 lata nie będę miał hajsu. To chyba bym wziął OnePlus 3T za około dwójkę, bo on ma 6 GB RAMu, więc a RAM jest według tej wydajności najważniejszy. To bym wiedział, że przez te 3 lata najmniej zamuli, bo zamuli na pewno. <coughs> Tutaj. Czy kamera tego telefonu nagrywa filmy w 1080p 60 fps? Nie wiem, ale sprawdzimy. Już wchodzę w aparat. Wchodzę w aparat. Ustawienia. Nigdy nie wiem, jak tu ustawić. Aha, dobra. Filmy się przełączamy. Takich nawet drobnych slow motion nie będziecie robić. Internet wiadrowy. Ktoś właśnie bardzo dobrze powiedział, też mi wyświetla, że mam bardzo złe połączenie. Mam nadzieję, że to zaraz się poprawi. Karol mi pisze, że przerywa transmisję. Widać mnie w ogóle? Widać, widać, czy nie widać? Ok. Widzę, że jest ok. Mi wyświetla nadal, że jest bardzo złe połączenie i przepraszam Was bardzo za to. Nie mam na to wpływu. Czy P9 Lite jest wodoodporny? Nie, żaden nie jest. Widać, ale przerywa. Huawei P10 Plus, nie pytajcie o te flagowce, od nich zrobimy kolejny już. Kolejny odcinek. Zrobisz recenzję P10 Lite? Zrobię po majówce. Jakiego telefonu używasz aktualnie? Huawei P10 standardowy, ale teraz się na P10 Lite na jakieś 2 tygodnie przesiądę, bo flagowiec, ale fajny. Nie flagowiec, przepraszam, ze średniej półki, ale fajny. Głupoty walnąłem. Kiedy będzie recenzja P10 Lite? Będzie po majówce, ale jutro jeszcze sobie live'a na ten temat zrobimy. Jaki ty brzydki jesteś. Dziękuję, jestem tego świadom. Naprawdę, za słowa uznania dziękuję wyjątkowo. Jaka cena P10? Obecnie 2500. <coughs> Czyli gdzieś 6 maja pewnie. No, powiedzmy. Może trochę później, ale no, celujmy w pomajówce. Jezu, co sądzisz o zwiastunie ostatnich Gwiezdnych Wojen? Nie, no to już jest przesada. Honor 8 Pro będziesz miał? Chciałbym mieć, ale tych telefonów już mam za dużo. Po prostu nie wyrabiam się. To, co pijesz, to piwo czy sok jabłkowy? Nie wiem. Może piwo, może sok jabłkowy. Mów głośniej. Mówię! Dobra. O, dziękuję bardzo, Mateusz. Dobrze, więc dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego live'a. Mam nadzieję, że się czegoś dowiedzieliście o tych telefonach. Jeżeli nie, to zostawcie jeszcze komcie pod filmem, bo będę pisał tekst na temat obu telefonów, takie porównanie. I tam myślę, odpowiem też na te pytania, bo te dwa telefony jednak są dla wielu ludzi interesujące. Mam nadzieję jutro, może trochę później. Zrobię też live'a na temat P10 Lite i porównam go, jeżeli chcecie, to do... Myślę, że do tego tegorocznego P9 Lite to będzie najsensowniejsze porównanie. I dziękuję Wam za oglądanie tego. Ja się zawsze dobrze bawię, robiąc te live'y. Mam nadzieję, że Wy również. Pamiętajcie jeszcze raz o łapkach w górę, bo to mnie bardzo cieszy. Pamiętajcie również o kliknięciu przycisku subskrybuj, mimo że wierzę, że już to wcześniej zrobiliście, ale tak just in case przypominam. A poza tym widzimy się już niebawem. Pa!